Przyszła do mnie dzisiaj taka paka z zabawkami dla psów. Chcecie zobaczyć, co jest w środku? Oczywiście nie jestem specem od unboxingów, tak więc może być ciekawie. Eee, mam nadzieję, że jej nie uszkodziłem. <laughs> Dobra. Zaczynamy. Okej, to jest naprawdę długie. Fajna zabaweczka dla większych psów albo dla ludzi, którzy obawiają się o swoje ręce. Na mocnym amortyzatorze widać, że to nie jest dla słabych piesków. Lecimy dalej. O, to jest jeden z moich ulubieńców. Zabawka, która jest na długim bungee, ze sztucznego futerka. Ja osobiście bardzo lubię e, sztuczne futerka do zabawy. Super sprawa. Hmm. Tutaj mamy zabawkę ze sztucznego futerka wzmocnioną takim węzłem. Długie, mocne bungee, czyli fajna dla większych psów do przeciągania się. Coś takiego. Wow! To jest dopiero bydle. <laughs> Wielkie futro. Owieczka. Zabawki oczywiście są marki Sirius, mojej ulubionej firmy szyjącej zabawki. Co my tu jeszcze mamy? Słuchajcie, to jest nieduża zabaweczka, tak na tle mojej dłoni. Ja osobiście uwielbiam małe zabawki, bo można schować je w kieszeni, łatwiej się na nie ćwiczy. Dodatkowo frędzelki mogą podkręcać niektóre psy. Ring. To dla takich piesków, które lubią chwycić coś z ręki. Można się z nimi wtedy fajnie poprzeciągać. Coś takiego. <laughs> No i może Was to rozbawić, ale to jest moja na ten moment chyba ulubiona zabawka, czyli właśnie krótka, drobna, łatwo schować ją w kieszeń, można również zamknąć ją w dłoni, idealna do ćwiczeń. Mam teraz kupę sprzętu do tego, by tworzyć dla Was nowy poradnik na temat zabawy z psami. Dajcie znać, czy w ogóle jesteście zainteresowani takim poradnikiem, jak dobrze bawić się ze swoim psem.